Kończ! Wstydła oszczędź! Dwie pary Jopek ja na dziewiątki. Wiedziałem Chwila, trójka bije dwie pary. Nawet trójka dziewiątek? Szpital niepokalanego dzieciątka Judasz. Oddział psychiatryczny Siostro! Siostro! Co znowu? Mam prośbę. Tu jest 10 złotych. Już mówiłam, tu nie wolno palić. Nie o to chodzi. Jedno piwko, góra dwa. Hmm, 10 zł. A gdzie ja znajdę otwarty sklep po tej porze. Dycha. Jest za zamknięcie oczu. Chwycić! Zagłoba. Ale to wielki szpital. Kończ piwo i zbieraj się. Co się stało? Miałeś rację. Ten pawilon budowany pod jasną górą to Ikea. O Jezu. O Jezu. Czemu tak dysisz? Stoimy tu w bezruchu od pół godziny. Ty nawet nie stoisz! Zmęczyłem się od wodzenia wzrokiem... ...za laserami. za załama, co tak stoicie?! Spukałem się w karty! Ale teraz mi źle! Pożyczcie stówę! Wszedłem w abak. Gmicis, miałeś rację. Jednak budowali kolumbrynę laserową, a niezwykłą. Uwaga, Polacy! Zdecydowaliśmy się zbudować jednak laserową, a niezwykłą! Kolumbrynę! Ten strzał to tylko próba! Macie czas do jutra, żeby się poddać! Jutro, skoro świt! Ciałko zaśpiewa mazurka laserami! A przy okazji wybiło wam sambo do jutra! Ach, to ten to jest Zwycięstwo! Wyciek opanowany. Teraz tylko się poddać i na imprezkę ze Szwedkami. Ach, te świńskie blondyneczki. Lecą na wąs. Po***ło? Poddać się Szwedowi niemieckiemu? Mam lepszy pomysł. Pod łosłoną nocy, Major Zagłoba zakradnie się cichutko do obozu szwedzkiego i niepostrzeżenie wetknie w lufę kolumbryny laserowe to Gdy kolumbryna wystrzeli, laser odbity od zwierciadła zburzy kolumbrynę. A teraz najlepsze. Akcja ma kryptonim... Bazylisek. Przecież to samobójstwa. <grymne> Kochani, nie mówcie tak szybko, bo, bo wykorkuję. <grymne> <grymne> O cholera, zwierciadełko. O Jezu. O jest.